Wolier sześćdziesiąt milionów litrów. Ale kamienia. sześćdziesiąt milionów litrów kamienia. Patrz, normalnie. O, pijesz wodę czystą z kranu, mówisz, jesteś fajny koleś, fajny koleś jesteś. I masz kolkę nerkową, to właśnie to. Jeżeli masz predyspozycję, prawda? Zobaczcie, on tutaj, o. Na przykład złoto odkryłem. Starodawna kość jakiegoś i tak dalej. Nie, nie, ja wiem, że to to, nie? To była osłona czujnika temperatury. Proszę bardzo, to. Zobacz, zobacz, zobacz. Kurczę. Zaraz się pokaleczę. Kolejny. sześćdziesiąt litrów wody. Woda się nie gotowała. Znaczy, woda się nie podgrzewała. Zaczęło kapać. Ach. Przyszedł pan specjalista hydraulik. Tutaj mam na pamiątkę. Słyszałeś? Patrz. No ręką nie podniosę przecież. Tyle kamienia. Tyle.